Witam Was bardzo serdecznie, pani. Z tej strony Marcellus i po dłuższym urlopie zapraszam Was na materiał związany z Call of Duty Modern Warfare. Tym razem poświęcony informacjom dotyczącym stricte kampanii. Tak więc w tym materiale skupiamy się tylko i wyłącznie na trybie single player. Przedstawię Wam wszystkie informacje, które udało mi się zebrać w tym temacie. Tak więc startujemy. Jak wiemy już, premiera gry 25 października 2019 roku i deweloperzy podkreślają, że jest to całkowicie nowy tytuł, który nie jest kontynuacją, nie jest prequelem i gracze zostaną przeniesieni w sam środek współczesnego konfliktu zbrojnego, gdzie każda decyzja może zachwiać globalnym balansem sił. Bardzo fajny wstęp, bardzo ciekawe wyjaśnienie tego, jaki format będzie miała ta właśnie część. Oczywiście na początek nowy silnik, Infinity Ward Poland zajmuje się tworzeniem nowego silnika do Call of Duty oraz wszelkich kolejnych odsłon serii. Prace trwają już od 5 lat na tym silniku i w 2019 roku zadebiutuje on na naszych komputerach. Podstawą tego silnika, podstawą robienia tej gry jest oczywiście fotogrametria. Dobrze wiecie, z czym to się wiąże i z czym to się je. Ta fotogrametria po części była również stosowana w grze World War 3 polskiego studia Farm 51, tak więc uczą się od najlepszych, można powiedzieć. Jeżeli chodzi o kampanię, to po raz kolejny na pierwszy plan wysuwa się problem terroryzmu oraz przemocy, który zgodnie z założeniami będzie zaprezentowany jednak z bardzo dużym wyczuciem. Przemoc i terroryzm, które wręcz będą się wylewać, jak twierdzą deweloperzy, z naszych monitorów. Tak więc ta odsłona serii nie jest przeznaczona dla ludzi z słabszym systemem nerwowym. Oczywiście można to porównywać do tej kontrowersyjnej bardzo misji No Russian z poprzedniej części. W tej akurat będzie takich momentów więcej niż ta jedna misja. To, co podkreślają deweloperzy cały czas, najnowsza odsłona będzie jeszcze bardziej realistyczna, intensywna i przepełniona śmiercią, jeżeli chodzi oczywiście o tryb single.
Player. Studio w swoich pracach kładzie nacisk również na głębię i wagę przedstawionych wydarzeń. Prezentowana przemoc, a z nią związane wybory moralne, podejmowanie trudnych decyzji, które niejednokrotnie zaważą o ludzkim życiu, wysuną się właśnie na plan pierwszy. W opozycji, czy jak gdyby po drugiej stronie stoją inne części, gdzie zabijanie po prostu było niemal bezsensowne. W tej części to zabijanie ma charakter bezsensowny, będzie praktycznie wyłączone, żeby nie wyglądało to na czystą, bezsensowną, całkowicie nie wpływającą na grę jatkę. Oczywiście kampania będzie brutalna, realistyczna i bardzo imersyjna. Jeśli myśleliście, że nie ma nic brutalniejszego, tak jak wspomniałem, niż misja No Russian, to jesteście w błędzie, bo Modern Warfare przedstawi tą przemoc jeszcze na wyższy poziom. W tym przypadku przykład rosyjski żołnierz rzucający chłopcem w drzwi. Tak więc zapowiada się naprawdę brutalny tytuł, natomiast jeżeli będzie on dobrze poprowadzony pod względem wyborów, to ten tytuł może być bardzo ciekawą pozycją, jeżeli chodzi o emocje. Kampania składać się będzie z dwóch części. W pierwszej części będziemy kierować głównym bohaterem, sierżantem Kylem Garrickiem z brytyjskiej armii. Druga część będzie się koncentrować na agencie CIA Alexie. Jak również w nowym Modern Warfare pojawią się postacie znane z oryginalnej trylogii, czyli Kapitan Price, tym razem w nowej historii. Ani remake, ani kontynuacja. Jeżeli chodzi o inspirację, skąd czerpali twórcy do single playera, to takie filmy jak Ocalony, The Hurt Locker, Sniper czy Sicario. Wszystkie te filmy, to całe podejście deweloperów łączy jeden wspólny mianownik, czyli bohaterowie. Wyraziści bohaterowie, którzy mają swoją wizję większego dobra i próbują to realizować. I właśnie o tą część emocjonalną, budowanie bohaterów, ich emocji i tego, jak my to odczuwamy, zadbają dwaj ważni scenarzyści w grach, czyli Tyrol Kurosaki oraz Jacob Minkoff. I oni zajęli się tą częścią właśnie związaną z bohaterami, z wyborami, z budowaniem charakterów, z wizją, jaką mają i wizją, jaką przekładają na grę.
Life or death.
Tak więc Ocalony, The Hurt Locker, Sniper czy Sicario, tytuły znane, bardzo wyraziści bohaterowie, bardzo wyrazisty system zasad i to wszystko będzie wprowadzone do Modern Warfare 2019. Jeżeli chodzi o miejsca, to oczywiście podczas kampanii odwiedzimy bardzo różne zakątki świata. Misje rozgrywać się będą w europejskich miastach, a także na Bliskim Wschodzie.
Tutaj na pierwsze miejsce wysuwa się oczywiście Urzikistan. Urzikistan to jest fikcyjne państwo, którego rolą jest kondensować zjawiska charakterystyczne dla współczesnych konfliktów. Fikcyjne państwo. Jego obecność w nowym Call of Duty jest dobrze przemyślaną decyzją przez deweloperów, ponieważ nie chcieli oni tworzyć złudnego wrażenia, że robi się grę pod konkretne państwo i pod konkretną sytuację polityczną, czy na przykład Irak, czy Syria. W ten sposób mogli być podejrzani, że chcą przekazać jakiś pogląd polityczny na sytuacje, które dzieją się w danym państwie. Dużym plusem tego zabiegu jest to, że nieistniejący kraj nie wymaga dokładnego odwzorowania sytuacji politycznej. Na przykład uwzględnienia licznych frakcji biorących udział w wojnie, czy liczącego z 200 lat bagażu historycznego. To jest bardzo ważne i bardzo fajne rozwiązanie, które mi osobiście się podoba, bo nie będziemy się identyfikować z danym państwem, nie będziemy również przelewać swoich poglądów na sytuację w konkretnym państwie. Oczywiście w trakcie kampanii przejmiemy kontrolę nie tylko nad komandosami dysponującymi nowoczesnym sprzętem, ale również partyzantami. Może liczniejszymi, lepiej znającymi teren, ale znacznie słabiej uzbrojonymi. Te różnice w wyposażeniu i braku znajomości terenu oczywiście przełożą się na samą rozgrywkę, co również mi się podoba, jest to jakieś urozmaicenie tego, co się będzie działo. Tak więc potwierdzone frakcje, jeżeli chodzi o tą grę, to są operatorzy Tier 1, arabscy żołnierze i rebelianci, jak również partyzanci. Będziemy mogli grać ze wszystkich trzech perspektyw. To jest też bardzo ciekawe. Jak to będzie rozwiązane w grze, sami się za niedługo przekonamy. Do kampanii również wprowadzono zabicia uboczne.
The rules have changed.
O co z tym chodzi? To jest ta kwestia właśnie wyborów.
There's a fine line and wrong.
Zabicie cywilów nie oznacza końca misji. Tutaj, tak? Misja nadal będzie trwać. Jednak postacie wokół ciebie będą reagowały na to, co zrobiłeś
In the shadows.
w danym momencie.
He sent us in to find it.
I będą odczuwały to, że zabiłeś osobę niewinną, tak? A na końcu misji dowiesz się, jak dużo zniszczeń ubocznych tak zwanych dokonałeś podczas jej trwania. Czyli po pierwsze, podczas operacji musimy mieć wzgląd na cywilów znajdujących się w okolicy.
Bravo 6. Going dark.
Po drugie, należy działać tak, aby oni nie cierpieli podczas naszej misji. Na koniec będziemy oceniani. Im mniejsze straty wśród ludności, tym wyższa ocena. A to z kolei przekłada się na konkretne nagrody. Kolejny element. Mamy możliwość podejmowania wyborów. To, o czym powiedziałem na początku.
Oczywiście nie będą one miały wpływ na główny wątek, ale zmieniają cały przebieg naszej konwersacji. Po trzecie, zadania będzie można realizować na bardzo różne sposoby. Tak więc jeżeli ktoś lubi demolkę, demolka, jeżeli ktoś lubi cicho, skrycie, to można też tak grać. Można również rozwiązywać dystansowo, snajpersko wszelkie misje. Także tu do wyboru będziemy mieli naprawdę kilka fajnych elementów. Kolejna rzecz to jest eksploracja. Powiem Wam szczerze, że ja, jeżeli chodzi o serię Call of Duty, nie lubię eksploracji. Ja lubię, jeżeli idzie kampania, jeżeli idzie cała ta atmosfera, cały ten przebieg tej gry szybkim, równym tempem, jak w takim filmie, tak? Ja lubię takie rzeczy, nie lubię eksplorować w grach FPS. Uważam to za stratę czasu. Ale bo oczekuję właśnie tej emocji, tego, że to wszystko idzie jak w filmie, tak? To wszystko się dzieje szybko i nie masz czasu na to, żeby rozglądać się po kątach w szukaniu jakichś rzeczy. Eksploracja jest fajna w innych typach gier, nie FPS-ach. Przynajmniej takie jest moje odczucie. Tutaj studio odstępuje właśnie od tej linearności w kampanii, chcąc umożliwić graczom większą eksplorację podczas doświadczenia przedstawionej historii. Nie wiem, czy to nie jest taki zabieg na przedłużenie rozgrywki. A właśnie, jeżeli chodzi o przedłużenie rozgrywki, to czas. Obecnie, tak twierdzą deweloperzy, nie jesteśmy w stanie poinformować o dokładnej długości kampanii. Uznajmy po prostu, że jest to typowy Call of Duty, czyli dla mnie 6-8 godzin rozgrywki w trybie single player. Ok, osobiście wolę te 6 godzin rozpierdolu konkretnego, emocji i wrażeń, niż 20 godzin kampanii, gdzie po pewnym czasie robi się nudna, powtarzalna i na siłę przeciągana. Tak więc ja lubię intensywne emocje w grach single player, w kampaniach, dlatego fajnie 6-8 godzin to jest Call of Duty, tutaj się ma wszystko dziać w odpowiednim tempie. No ta eksploracja nie bardzo mi pasuje, ale jeżeli będzie wprowadzona z głową, to myślę, że będzie fajny dodatek. Tak więc jeżeli chodzi o kampanię, to jest wszystkie najważniejsze informacje, które tutaj Wam chciałem przekazać. Kolejna rzecz to jest oczywiście Season Pass. Deweloperzy zrezygnowali z Season Passa. Tutaj należy zaznaczyć, że gra zaoferuje pełne i darmowe wsparcie po premierze. Także tradycyjnego Season Passa nie będzie, ale na pewno jakieś mikropłatności w grze będziemy doświadczać, bo to jest normalne, że każdy deweloper chce dodatkowo jeszcze zarabiać pieniążki na tym, co robi. Jeżeli to będzie robione z głową i sensownie, to jak najbardziej jestem za. Ja tutaj nie widzę problemu, żeby płacić za coś, jeżeli jest coś dobrze robione i wspierane. Więc tutaj ja z tym nigdy nie miałem problemu i nie mam. Jeżeli chodzi o tryb kooperacji, to fabuła dla pojedynczego gracza przechodzi bezpośrednio do fabuły współpracy bez żadnej pauzy. Imersja będzie trwała dalej. Po prostu wydarzenia, których byliśmy uczestnikiem, za sprawą plików na płycie lub też pobranych oczywiście sieci będą kontynuowane.
Rozgrywka, historia i postęp to elementy, które również będą szły z nami do przodu podczas tej rozgrywki. Tak więc jeżeli chodzi o kampanię, to jest wszystko. Krótki, rzeczowy materiał, który chciałem Wam przedstawić. Troszkę o Season Passie i kilka zdań o kooperacji. Zapowiada się naprawdę ciekawy tytuł. Ja już z utęsknieniem czekam na otwartą betę darmową dla wszystkich. Taka we wrześniu będzie miała miejsce i wtedy zobaczymy, z czym się je multiplayer. Czekam również na to, na to, aż pokażą fragment kampanii, bo na razie z tym dość mocno zwlekają. Tak więc widzimy się w kolejnych materiałach, widzimy się również na moich streamach na Mixerze. Przypominam, Marcellus78, zapraszam Was na Mixera. Streamy są w tygodniu, więc tutaj możecie mnie tam spotkać, R6 i oczywiście inne gierki, ale generalnie ostatnio nie ma tych streamów za wiele, bo miałem urlop i jakoś mi się odechciało grać w wszelkie gierki, ale powoli, powoli do tego wszystkiego sobie wracam, tak więc zapraszam Was do mnie na streamy, zapraszam na mój kanał. Do zobaczenia i do usłyszenia na polu bitwy. Hej!